Widzowie, nie widzieliśmy się długi czas od momentu, kiedy zrobiłem moje rysunki i mój to był najnowszy film. A teraz mam dla Was moje nowe trzy rysunki. Widzicie, tutaj jest Large Speakerman, taki zniszczony bez jednej ręki. Tu on, kiedy próbuje powstrzymać bramę w sześćdziesiątym siódmym part cztery, a tutaj Titan T V Man dwa zero, kiedy walczył z G-Manem. No i to nie jest wszystko, teraz wam pokażę jeszcze więcej rysunków. Mówiłem, że to nie koniec. Na przykład mamy tutaj takiego o Virtualmana. No i po prostu jest taki, nie? Nie jest pokolorowany. Ja na razie nie koloruję tych rysunków, ale to chyba nic, nie? Jeśli chcecie, żebym pokolorował różne rysunki, to dobrze. I tak jeszcze wspomnę, klikajcie czerwony przycisk subskrybuj, nie zmuszam, nie, nie, nie zmuszam was, was do tego, żebyście mnie nie zasubskrybowali, ale po prostu chcę wbić pięćdziesiąt subów do końca tego roku. Uda się to tylko dzięki wam. A to jest drugi rysunek, pewnie bardzo znana scena wam. Jeśli wiecie, z jakiego to odcinka, to napiszcie w komentarzu hashtag i nazwę i numer odcinka. I tutaj mamy Titana T V Mana. Na ile go oceniacie, to też napiszcie w komentarzu. Ale nie musicie też. I moja najważniejsza rzecz. Właśnie. Tu mam różne projekty moich rysunków. Hmm. A co? Od mojego kolegi. To też jeszcze nie dokończę. Ale się tutaj w ogóle, to, to tutaj tyle nie macie, ale tutaj, dobra. Co ja tutaj mam? Dajcie lajka, jeśli, lu-, jeśli lubi, lubicie Titana Cameramana, a suba, jeśli lubicie Titana Speakermana. Kogo bardziej lubicie, to musicie wy zdecydować. Dobra. Tyk, tyk. O! I mój najładniejszy rysunek, zobaczcie. Po prostu ten Titan z Clockman jest tak ładny. To wy musicie zdecydować, ale to jest tyle szczegółów, zobaczcie. To jest tyle elementów, że nawet ja bym nie zdążył do tylu policzyć. Patrzcie. No dobra.
Sorki, że wam przekładam, ale nie da rady, tak? Tutaj też nie dokończyłem rysunku. Może go dokończę, ale nie wiem. Tutaj nie. Też nie. Tutaj nie. No dobra, tutaj mamy Ninja Cameramana. Też się starałem. Tu mamy rodzinkę T V Manów i napiszcie, który z tych T V Manów pojawił się w Skibidi Toilet Multiverse. No wiecie, gdzie, nie? No dobra. To noga. Tutaj chciałam zrobić takiego wycięcia Titana Cameramana, ale zrezygnowałem, no bo on, jest, on by był zbyt duży. A nie wiem, czy tutaj będą czyste kartki. Tak, tu będą czyste kartki, więc widzimy się po tym, kiedy przełożę wszystkie czyste kartki. Jesteśmy, dla was to było krótkie, dla mnie trochę długie. I patrzcie, co znalazłam ostatnio. No, tak. Kartę Lego Ninjago, dobra. Fru. Kiedy się za nią w ogóle zatradowałam. No dobra. To jest od mojego kolegi, więc się nie śmiejcie. To jest od mojego kolegi. I tutaj będą rzeczy też od mojego kolegi, ale nie związane, nie związane z kameramenami. Czyli, go, czyli mój kolega mi narysował flagi, Rosję mi narysował. Narysował mi Czechy. Albo Czecho, nie, to jest Czechosłowacja, przepraszam. Te, tutaj też mi narysował Anglię. I kto wie dlaczego, to niech napisze w komentarzu. I tu Argentynę. No tak, bo ja bardzo lubię Messiego. Messi. Tutaj mamy, on to nie jest akurat tak ładnie, ale też się tutaj starałem. I to jest, wiecie kto, Large Drillman, czy inaczej Virtualman. A to już, to też jest, to też jest od mojego kolegi. Nie umiem zbyt bardzo rysować, ale też bardzo ładnie to narysował. Tu nie. O, i teraz się zaczynają bardzo ładne rzeczy. A ja lubię, poczekajcie. Uf, dobra, widzowie, udało mi się posegregować. Tutaj mamy takiego large speakermana. No i też przepraszam za to, że tak się macha kamera, ale jedną ręką trzymać to wiecie, że jest, że jest ciężko. Czekajcie. Czekajcie. Dobra, jesteśmy znowu.
Teraz mamy Large Scientist Cameramana. No i też napiszcie swoje niki z Robloxa. Jeśli macie oczywiście Robloxa, to was może dodam do znajomych. Może, pamiętajcie. Oczywiście, jeżeli napisz, napiszecie swój nick, to była Titan Cameraman. I znowu Ninja Cameraman. No po prostu on jest bardzo fajny, nie? Jakby to, to, to nie jest ten sam rysunek. Tu chciałem narysować tego nowego Titana T V Mana, ale mi nie wyszło. No, tutaj dobra. Tutaj, czekajcie. Tutaj też nie zdążyłem pokolorować, no bo widzicie, to jest ta Titan Speaker Woman. Trudno to jest powiedzieć, no ale też jest bardzo ładna, przyznajcie. Bardzo ładny rysunek oczywiście. Tu mamy Large T V Man. No po prostu ten rysunek jest taki ładny i go oczywiście zdążyłem pokolorować. Tutaj chyba ten pasek tylko i ta rzecz nie jest pokolorowana, ale to nic. I tu mamy gościa wieczoru, dnia, może jeśli, jeśli to oglądacie, to dnia, a jeśli wieczorem, to wieczoru, czyli, nin, czyli Plunger Cameraman, a inaczej Ninja Cameraman. No po prostu ten jest taki świetny. Serio, to jest taka kamera, taka trochę mała, może u was tylko trochę taka mała przy tym tułowiu, tak? Czy tam tu, nie wiem, już nie wiem. Tutaj jest Titan Cameraman, jego pierwsza wersja. Tu widzicie, że ja tutaj musiałem coś zestrzec, nie, ale to, to po prostu takie błędy, wiecie, każdy popełni błędy, nie? Dobra. No i to wszystko, więc się żegnamy, widzowie. Pa, pa. Do następnego odcinka. Musimy w ogóle przebić kanał Julian Z osiem, który ma trzydzieści sześć subskrypcji. My mamy y, trzydzieści pięć i musimy go przebić. Brakuje nam jednej subskrypcji, pamiętajcie. Pa, pa.